Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Pozwól sobie na chwilę spokoju i skupienia tylko na sobie. Weź powoli głęboki wdech i spokojny, długi wydech. Z każdym oddechem czujesz, jak napięcie opuszcza Twoje ciało. Oddychaj powoli i równomiernie. Teraz zaciśnij mocno pięści. Z wdechem i poczuj, jak napinają się mięśnie dłoni i przedramion. Utrzymaj napięcie przez trzy, dwa, jeden i rozluźnij z wydechem. Pozwól, by ciepło i ciężar spłynęły w dół rąk. Poczuj przyjemne rozluźnienie. Z wydechem podnieś ramiona do góry. Poczuj, jak napinają się mięśnie karku i barków. Napnij i trzymaj napięcie przez trzy, dwa, jeden i z wydechem rozluźnij. Opuść ramiona, niech ciężko spadną, rozluźnione, spokojne. Weź wdech i zmruż oczy. Ściśnij brwi, zaciśnij szczęki. Poczuj napięcie w mięśniach twarzy przez trzy, dwa, jeden i rozluźnij z wydechem. Pozwól, by cała twarz stała się miękka i spokojna. Usta delikatnie się rozchylają, a szczęka opada. Odczuj ulgę.
Delikatnie odchyl głowę lekko do tyłu. Napnij mięśnie szyi z wdechem i trzymaj przez trzy, dwa, jeden. Rozluźnij z wydechem i wróć do neutralnej pozycji. Poczuj, jak napięcie odpływa, a szyja staje się lekka i swobodna. Teraz z wdechem delikatnie przyciśnij łokcie do oparcia. Napnij mięśnie, mięśnie wzdłuż kręgosłupa i trzymaj przez trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Poczuj, jak plecy miękną i opierają się ciężarem o podłoże. Wciągnij brzuch z wdechem, poczuj napięcie. Zatrzymaj na trzy, dwa, jeden. Z wydechem rozluźnij. Pozwól, by brzuch swobodnie się unosił przy wdechu i opadał przy wydechu. Spokój w całym tułowiu. Z wdechem przyciśnij klatkę piersiową do podłoża. Napnij na trzy, dwa, jeden. Z wydechem rozluźnij. Poczuj, jak się rozluźnia. Teraz z wdechem napnij uda, złącz mocno kolana. Trzymaj przez trzy, dwa, jeden i rozluźnij z wydechem. Poczuj, jak ciepło rozlewa się w nogach. Teraz napnij stopy. Zadrzyj palce do góry. Poczuj napięcie w łydkach z wdechem i trzymaj przez trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Niech stopy staną się ciężkie, ciepłe, spokojne. Zaciśnij palce stóp z wdechem na trzy, dwa, jeden i rozluźnij z wydechem.
Całe Twoje ciało jest teraz rozluźnione. Przeskanuj swoje ciało od palców stóp do czubka dłoni i oddychaj głęboko. Od stóp po czubek głowy czujesz spokój i lekkość. Oddychaj spokojnie. Poczuj ciepło. Bez pośpiechu. Poczuj, jak Twoje ciało odpoczywa, a umysł staje się cichy i jasny. Zatrzymaj się w tej chwili. Po prostu bądź. Gdy będziesz gotów, weź głębszy oddech. Porusz lekko palcami rąk i stóp. Gdy będziesz gotowy, powoli otwórz oczy. Dziękuję Ci za udział w tej krótkiej, ale mam nadzieję rozluźniającej medytacji, w której nasze ciało mogło trochę odpocząć i rozluźnić się.